Cześć, witajcie, ja jestem Leon i prowadzę dla Was stronę wyprawy leona kropka p l. Dzisiaj zabieram Was do lasu. <laughs> Mówię do lasu tak ogólnikowo, ponieważ nie wiem, pod jaką miejscowość podpasować nasz obiekt. Udaję się do lasu w konkretne miejsce, które wskazał mi jeden z moich widzów, który podczas spaceru po tymże lesie natrafił na dosyć nietypowy obiekt, który, jak się okazuje, prawdopodobnie jest sztolnią, sztolnią poszukiwawczą lub wydobywczą węgla. A więc nie pozostaje nam nic innego, jak tylko teraz udać się na miejsce i sprawdzić ten temat. Przy czym samochodu nie chciałbym zostawiać tutaj już w tym miejscu, tylko w miarę postarać się dojechać końcem tej podziurawionej drogi. Ogólnie mówiłem sobie, że będę fisiował, jak kupię osłony. No ale cóż. Tutaj na kamerze z GoPro tego nie widać, ale mamy tutaj spore <laughs> zagłębienie, dużo luźnych cegieł, a tam bardzo ostre kamienie. No ale cóż, spróbujemy. Bo nasze miejsce parkingowe jest jakieś siedemset metrów stąd. Można by rzec, że taka przeszkoda to przecież nie przeszkoda, w końcu wystarczy się tylko dobrze rozpędzić. Ale o ile w samochodzie osobowym po uderzeniu w kamień może dojść do uszkodzenia miski olejowej wartej pięćset złotych, tak tutaj zahaczę aluminiowym mostem wartym trzy cztery tysiące. I dlatego warto zainwestować w stalową osłonę podwozia. No i dobra, jakoś się udało. Po lewej stronie mijamy opuszczone gospodarstwo. Miałem się tutaj zatrzymać, coś nagrać, ale z tego co widzę, to wszystkie piętra się zawaliły. To samo, tak samo wygląda w ogóle tył tego budynku, wszystkie ściany się zawaliły. A więc myślę, że nie ma sensu się tutaj zatrzymywać. Jedziemy na nasze miejsce parkingowe, no i, i bierzemy się za eksplorację. W tych pięknych okolicznościach przyrody zaparkuję samochód. Dalej już wjeżdżać nie będziemy. No i od tego miejsca do naszego punktu jest około kilometr. Dobrze, że mamy ten punkt zaznaczony na mapie, a więc nie będziemy musieli go jakoś przesadnie długo szukać. Ja tylko jeszcze poczekam na Mietka, za chwilę się przebiorę. No i udamy się na nasze miejsce docelowe. To, co mówiłem wcześniej, patrząc na mapę LIDAR, na ukształtowanie terenu, wiemy w zasadzie, że mamy tutaj do czynienia z jakimiś wyrobiskami górniczymi, a potwierdzeniem tego faktu jest ogromna hałda. Dochodzimy w rejon potężnej hałdy.
No i widać ją tutaj przed nami, ale jako że w tej gęstwinie leśnej to wszystko tak troszeczkę słabo widać, to pokażę Wam, jak to widać na lidarze. A więc na tej mapce możecie zauważyć, że cały teren tutaj tak w okolicy około, w promieniu około pięciuset metrów jest strasznie podziurawiony. Mamy jakieś pojedyncze zapadliska, mamy takie rowy, szurfy chciałoby się powiedzieć. Mamy dwie hałdy, większą oraz mniejszą, oraz jedno spore zapadlisko, które prawdopodobnie jest wejściem do naszej sztolni. E, przy czym tak na dobrą sprawę nie jestem na ten moment Wam w stanie powiedzieć, jaką funkcję pełniła ta sztolnia, ponieważ na mapach z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, przepraszam, tysiąc dziewięćset piątego, tysiąc osiemset siedemdziesiątego i tak dalej, tego obiektu nie znalazłem. Ale spójrzcie, jakie mamy tutaj piękne zapadlisko liniowe. A więc sztolnia na tym początkowym odcinku, w tym początkowym fragmencie nam się po prostu zawaliła, siadła. Moi drodzy, wszystko wskazuje na to, że jesteśmy już na miejscu. Tuż przede mną znajduje się takich sporych rozmiarów rozpadlina, której głębokość wynosi około dwa, dwa i pół metra. A tutaj po tej prawej stronie widzę taki niewielkich rozmiarów upad. A więc już wiem, że jakiekolwiek wejście tam na dół będzie musiało być zabezpieczone linami, a z uwagi na to, że znajdujemy się na terenach pogórniczych, gdzie funkcjonowały kopalnie węgla, no to jestem wyposażony w czujnik wielogazowy oraz górniczy aparat ucieczkowy, ponieważ pomimo tego faktu, że mamy tutaj być może jakiś niewielki obiekt poszukiwawczy, no to w takim obiekcie również można stracić przytomność, a w konsekwencji także życie. A więc pełne zabezpieczenie i schodzimy do środka. Moi drodzy, jak widać, mam tutaj już opuszczoną linę, którą będę się asekurował, ponieważ jak już wcześniej wspominałem, mamy tutaj do czynienia z takim dosyć stromym upadem, a ten spąg, podłoga, jak zwał, tak zwał, jest strasznie ubłocony, a więc mogę mieć problem z wyjściem. Kolejna sprawa, mam ze sobą czujnik wielogazowy, ponieważ jak już również wcześniej wspominałem, mamy tutaj prawdopodobnie do czynienia ze sztolnią poszukiwawczą lub wydobywczą węgla, a więc do dzieła. I teraz musisz dać mi moją kamerę. A ewentualnie tu wchodzisz, żeby ładnie było widać, jak się wciskam. Wchodzisz, albo dawaj kamerę.
Jak myślisz?
Dawaj kamerę. <laughs>
Dobra, poświęcę się, nagram cię. Wziąłem brudne ciuchy, to zejdę z tobą.
Telefony chyba u góry zostały, nie? Już widzę, jak nas Patryk znajdzie.
Tak.
Nagrywa się?
Lecisz cały czas.
Bo musisz przyjść tu, żeby było tu.
Uważaj mnie tak, żebym cię też liną nie zahaczył.
Spoko loko.
Kurczę, masakra. Zapewne część osób zauważy, że standardowo nie mam już rękawiczek. I w sumie powiem wam szczerze, że nie mam jak za bardzo z tego faktu się wytłumaczyć, ale moje rękawiczki były tak przemoczone, że po prostu wolałem ich nie zakładać. Jest woda. Jest woda i jest jakiś korytarz, a więc na pewno nie jest to naturalna szczelina, tylko wyrobisko górnicze. Mietek, poproszę cię o kamerę.
Był Leon, nie ma Leona.
Okej, mam. Sprawa tutaj wygląda tak, że wszystko jest tutaj strasznie spękane. O, co zresztą mogliście sami zauważyć. Strop jest strasznie spękany, wszędzie jakiegoś różnego rodzaju szczeliny, które sprawiają, że jakby ten strop jest bardzo osłabiony. O, zresztą sami zobaczcie. Mamy jakieś resztki pognitych belek, które sugerują nam właśnie, że mamy do czynienia z wyrobiskiem górniczym, no bo przecież w innym przypadku jak one by się tutaj znalazły? Stropociosy mienią się w takich, że tak powiem, złotawych trochę kolorach. Jest to prawdopodobnie związane z występowaniem po prostu... Nie, jest to po prostu woda. Woda, która tak fajnie się mieni w tych kolorach. To, co wspominałem, te belki, stropnice bodajże. I tutaj dochodzimy do miejsca, w którym doszło do bardzo wielkiego obwału. Spójrzcie proszę, tutaj mamy jakieś dwa metry tego nadkładu. I to wszystko wysypało nam się tutaj z góry. Spójrzcie proszę, mamy pokład węgla, który bardzo ładnie się świeci, ponieważ jest pokryty taki, takimi drobinami mm, wody, kropelkami wody. Chyba wam tego nie pokażę niestety. Kamera tego nie łapie, ale spójrzcie, w jakim to jest stanie. Wszystko się tutaj sypie, to wszystko jest bardzo mocno namoknięte i sprawia, że ciężar, zwiększa się ciężar tego wszystkiego. Tutaj mamy jakiegoś pająka, prawdopodobnie sieciarza jaskiniowego. Tutaj pięknie <laughs> pokryte to wszystko jest pajęczyną. Spójrzcie.
I tutaj również. Tutaj mamy jakiś niewielkich rozmiarów otwór. Jego niewielka średnica właśnie może świadczyć o tym, że wyrobisko jest bardzo stare. A tutaj niestety mamy zawał odcinający dalsze partie, ale tutaj również spójrzcie, jak to <laughs> ładnie wygląda. I tak właściwie to nie wiem, czemu mnie to cieszy, bo jakoś specjalnie nie przepadam za pająkami, a jeśli połączymy sobie jakby no, jakieś wyrobiska kopalniane i dodamy do tego filmy Władca Pierścieni, gdzie tam ten wielki pająk biegał, gonił bohaterów naszego filmu, no to nie powinienem się cieszyć w takich miejscach, że jest dużo pajęczyny, ponieważ mówię, za pająkami jakoś specjalnie nie przepadam. No i tutaj mamy już ten zawał odcinający dalsze partie, co jest jakby jak najbardziej dla mnie zrozumiałe, ponieważ materiał jest strasznie luźny. Co mamy tutaj? Bryłkę węgla. A tu mamy bryłkę węgla, która jest również o, strasznie mokra. I tyle. Pora wyjść na powierzchnię. Może zerkniemy tylko jeszcze na wskazania detektora. Mamy zero przecinek siedem dwutlenku węgla i dwadzieścia przecinek osiem procent tlenu, a więc w zasadzie norma. Moi drodzy, szykowałem się już do wyjścia, chciałem pozro-, porobić kilka zdjęć, ale zauważyłem, że mamy tutaj dwa zimujące nietoperze. Jedna sztuka oraz druga sztuka, a więc nie będę im przeszkadzał, ponieważ przypominam, że mamy obecnie w Polsce okres ochronny nietoperzy, a wszystkie gatunki nietoperzy w Polsce są pod ochroną, a więc nie będziemy im przeszkadzać. Jak najszybciej stąd wychodzimy, żeby ich nie obudzić. A więc to, co mnie teraz czeka, to próba wyczołgania się tam na górę po tym błotku, co może być dosyć mocno utrudnione, ponieważ Mietek zabrał mi linę.
Musimy pogadać o podwyżce.
<laughs> Dawaj linę.
<laughs> Zły sposób rozmowy o podwyżce.